A U D U S D. Tutaj kurs w dniu wczorajszym reagował na układ harmoniczny. Zauważmy, mieliśmy do czynienia z układem Gartleya. Najpierw reakcja na sześćdziesiąt jeden i osiem procent, następnie na siedemdziesiąt osiem i sześć procent. Ta reakcja, no pierwsza reakcja była bardzo fajna, czterdzieści pipsów spadku na trzech świecach. Następnie widzimy kurs drugi raz podbił do tej strefy, teraz widzimy trzeci raz testuje. Także jeszcze ten układ jest aktualny, natomiast każdy kolejny test tutaj będzie te miejsca osłabiał i musimy pamiętać o takim wariancie, czyli w przypadku wybicia układu harmonicznego górą często jest tak, że rynek wraca, czyli robi retest od drugiej strony i wybicie układu harmonicznego z reguły później skutkuje dynamicznym ruchem w, dru- w drugą stronę, także jeżeli tutaj dojdzie do wybicia, to na reteście, na reteście trzeba zwrócić uwagę, jak tutaj się kurs będzie zachowywał, ponieważ często jest tak, że po zanegowaniu układu następuje właśnie silny ruch w drugą stronę, a tutaj miejsca mamy, ponieważ mamy ponad pięćdziesiąt pipsów do kolejnego ważnego oporu. Natomiast jak widzimy na chwili obecnej tutaj rynek nam, rynek nam się, no wzrosty nam się poddają, mamy chwilowe spadki, dlatego pierwszym wsparciem okrągły poziom zero siedemdziesiąt osiem zero zero, a następnie, na następnie taki lokalny układ korekty pędzącej, czyli w tym, w tym ruchu wzrostowym, to jest największa, największa korekta spadkowa i jej dolne ograniczenie, czyli tego prostokąta, wypada na poziomie zero siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt, czyli to będzie takie pierwsze ważne miejsce wsparcia. Możemy sobie zmierzyć jeszcze ten ruch wzrostowy, zobaczyć jak, jak ta korekta będzie nam się pokrywała z mierzeniami FIBO. trzydzieści osiem i dwa procent wypada tutaj bardzo blisko, mamy malutką niedokładność rzędu niecałych trzech pipsów, także jest to potwierdzenie jak najbardziej tego, tej geometrii. Możemy jeszcze wykonać mierzenie z kolejnego widocznego szczytu. To już nam nie będzie potrzebne. Zauważmy, sześćdziesiąt jeden i osiem wzmacnia, czyli dwa ważne mierzenia, zgrupowanie sześćdziesiąt jeden i osiem oraz trzydzieści osiem i dwa i geometrii jeden do jeden, czyli te okolice zero siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt, ważne miejsce wsparcia.